Siema, z tej strony Aqua i zapraszam na PokéNewsy. Jak zwykle rozpoczynamy od update'u sezonu. Już powolutku kończymy ten sezon. Przypominam, że ostatnie wydarzenia będą trzydziestego pierwszego maja, więc jeżeli jeszcze brakuje Wam punktów, to jest ten czas. Wydarzenia są wszędzie, w całej Polsce, więc jeżeli chcecie odwiedzić jakieś pobliskie, okoliczne miasto, to zapraszam Was serdecznie na Cupy i Challenges Pokemon T C G, V G C i Pokemon Go. Najważniejszy news tego tygodnia. Dostaliśmy wreszcie informację na temat ogólnopolskiego turnieju Pokemon dwa tysiące dwadzieścia pięć. Odbędzie się on w PreZero Arenie Gliwice dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego maja tego roku. Między dwoma dużymi turniejami, więc będzie super maj, żeby zaliczyć bardzo dużo miast i bardzo dużo ciekawych turniejów. Zobaczmy, co proponują organizatorzy. Mamy tak, ceny biletów też już podane. Masterzy troszkę drożej niż w zeszłym roku, ale mogliśmy się tego spodziewać. Jest inflacja, cały czas ceny idą w górę. Junior, senior trochę taniej, widz, bilet dwudniowy też mamy rozpisany i jest też bilecik dla vendorów, więc jeżeli jesteście zainteresowani stworzeniem stoiska na O T P w tym roku, to proszę bardzo, tutaj jest cena i jeżeli chcecie dowiedzieć się szczegółów na temat, jak takie stoisko wygląda, zapraszam Was na stronę facebookową Pokemon T C G Polska. Tam jest pełny post organizatora i dokładne szczegóły, jak to wygląda, jeżeli chodzi o, o vendorów. W bilecie dla Junior Senior mamy tutaj też jeden bilet dla opiekuna, który nie jest graczem. Bardzo fajna opcja. A jeżeli chodzi o nagrody, to myślę, że to też Was bardzo interesuje. Tutaj macie rozpiskę dla masterów, dla seniorów, dla juniorów. Jak widzicie, do wygrania chociażby Enhanced Booster Boxy, Surging Sparks Booster Boxy. To są naprawdę rzeczy, które ciężko dostać w tym momencie. Prismatic Evolutions Elite Trainer Boxy nawet są w nagrodach. Więc kochani, jeżeli jesteście zainteresowani, chcecie spróbować swoich sił, spróbować wygrać nieoficjalne Mistrzostwa Polski, zapraszam Was serdecznie tutaj dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego w arenie w Gliwicach.
A jeżeli nie jesteście w stanie wyruszyć w daleką podróż po Polsce, to zapraszam Was serdecznie dziewiątego maja na Polskie Nocne Granie. Więc maj, same wspaniałe turnieje. Zapraszam jeszcze raz. Dostajemy coraz nowsze grafiki, jeżeli chodzi o dodatek Team Rocket. E, tutaj mamy grafiki japońskie, ale one pojawią się w naszym zestawie Destined Rivals. Osobiście uważam, że bardzo, bardzo mi się podobają te full arty. One pierwszy raz pojawiły się teraz w dodatku Journey Together i wreszcie widać, e, że coś fajnego jest na tym arcie, bo zazwyczaj był tylko Pokemon i z tyłu było jednolite tło, nic zupełnie nie znaczyło, a tutaj mamy tego trenera z tyłu, jest on odznaczony, widać tą taką, naprawdę taką energię z tej karty. Bardzo mi się podobają, bardzo mi się podobają. Mam nadzieję, że trafię chociaż jedną z nich. I może pojawi się jeszcze jakiś, e, inny trener z zespołu R. No bo my jesteśmy pewni tylko Giovanniego. Wiem, że Jessie i James też się pojawili kiedyś w grach. Może ich karty też, e, się pojawią, szczególnie, że będzie Team Rocket's Wobbuffet chociażby. E, tutaj tego, e, pana z Moltresem zupełnie nie kojarzę. To jest po prostu jakiś Team Rocket Grunt, więc całkiem prawdopodobne, że pojawią się jeszcze, y, inni trenerzy Team Rocket. A jeżeli jesteście kolekcjonerami chińskich kart, to został zapowiedziany Gem Pack dwa zero. Tym razem na tapet bierzemy Evolucję. I jak zwykle, jak to w Chinach bywa, milion różnych kart holo. Mamy oczywiście te piękne z kółeczkiem holo. Mamy oczywiście zwykłe holo z, ze stampem holo, ale mamy też przepiękne full arty, które widzicie tutaj pode mną. Są piękne. Nigdy, y, wcześniej nie wypuszczono tych grafik na kartach. Wydaje mi się, że to będą akurat ekskluzywy tylko dla Chin. Gem Pack Vol dwa pojawia się, jakby się nikt nie spodziewał, w maju. <laughs> szesnastego maja dokładnie. Więc mam nadzieję, że u nas w Polsce też się pojawią i pootwieramy sobie na żywo na którymś booster breaku. A jeżeli w ogóle nie interesują Was fizyczne karty, troszeczkę newsów z Pokemon T C G Pocket. Jeszcze do bodajże siedemnastego kwietnia macie możliwość zdobyta, zdobycia tego wspaniałego Pawmota, jeżeli chodzi o promokarty. Mamy też kilka innych promek, no ale oczywiście Pawmot to jest, to jest najważniejsza karta, którą możecie w tych promkach dostać. I też pojawiła się nowa opcja, jest to Sneak Peek Campaign. E, kampania jednodniowa, która trwała w zeszłym tygodniu, gdzie mogliście spojrzeć najpierw na kartę z Wonderpicka, odwrócić ją, zobaczyć, odłożyć i później dopiero wybrać tego Wonderpicka. Co o tym uważacie? Ja osobiście uważam, że to jest bardzo fajna mechanika, ale boję się, że będzie ona, y, jednak zmonetyzowana. Co wy o tym uważacie? Piszcie w komentarzach. A o tym wspominałam Wam już na shorcie i na TikToku. Google y, współpracuje razem z Pokémon Company i stworzyło Pokédex. Jak na razie pierwsze sto pięćdziesiąt jeden Pokemonów, czyli możecie złapać całe Kanto. Jedyny warunek to mieć telefon, mieć ściągniętego Google Chrome, musicie być zalogowani i mieć aplikację po angielsku. Po polsku aplikacja nie działa, po prostu korzystacie z Google Search po angielsku i wyszukujecie Pokemonów i jesteście w stanie złapać całą sto pięćdziesiąt jeden. Więc życzę Wam powodzenia, chwalcie się, czy złapaliście je wszystkie. Natomiast wiosna zawitała do Pokemon Center U K. Jeżeli brakuje Wam dywanów, jeżeli brakuje Wam torebek, jeżeli bla-, brakuje Wam plecaków, jeżeli brakuje Wam haczyków na ubrania, <laughs> czy też lampionów Jigglypuffów, no kocham te lampiony, są wspaniałe, czy też waz na kwiaty w kształcie Dragonera. Są też, y, na przykład jakieś, y, wielkie pudła, w których możecie trzymać. Tutaj są przedstawione na przykład ręczniki, albo jest to kocyk, nie jestem pewna. Czy też podstawki na kubeczki, czy też magnesy. Bardzo gigantyczna ilość nowych rzeczy do domu pojawiła się w Pokemon Center U K, więc jeżeli jesteście zainteresowani, y, pokemonowym designem w swoim domu, czy też w swoim pokoju, zapraszam Was serdecznie na zakupy. Czy pamiętacie te piękne deski do jeżdżenia? One są do jazdy na deskorolce, tak, ale są też używane jako dekoracja w domach czy też w mieszkaniach. Są jeszcze, te akurat wzory jeszcze są dostępne, co ciekawe. Pojawią się nowe, nowe wzory z okazji roku Evolucji, tak jak Pokémon Company wspominało. Ten rok jest rokiem Evolucji. Tutaj mamy piękny nowy wzór. Jak widzicie, jak na razie z Eevee. Oczywiście zapowiedzieli wszystkie Evolucje. Jak widzicie, zupełnie inne podejście. Tutaj mamy kolory, mamy sakury, mamy różową deskę dla Eevee, bo jak wcześniej widzieliśmy, jednak kolor deski odpowiadał danemu Pokemonowi. Tutaj nie mogę się doczekać, jakie będą wzory dla innych ewolucji. I na pewno Was o tym poinformuję.
Pokemon Go Fest, kochani, w Paryżu od trzynastego do piętnastego czerwca. Jeżeli jesteście zainteresowani fizycznie poczuć, jak to jest na takim gigantycznym Pokemon Go Festie organizowanym specjalnie przez Pokemon Company, to zapraszam do Paryża. Jak widzicie, niestety do drugiego kwietnia tylko były early birdy za dwadzieścia dwa euro, tak, normalnie to dwadzieścia siedem euro. Trzydniowa impreza, mamy od dziewiątej do osiemnastej. Wszystko po prostu. Latacie po parku w Paryżu, łapiecie Pokemony, robicie questy i robicie to, co my dopiero będziemy mogli robić pod koniec czerwca tak naprawdę. Bo to jest już Pokemon Go, zawsze g-, globalny fest później jest niż te wydarzenia. I jak widzicie, wejściowa piętnaście dolarów. Mamy debiuty Shiny. Jeżeli kochacie Baxcalibura tak jak ja, to na pewno jesteście zadowoleni, że wreszcie jest w wersji Shiny do złapania. Mamy tak, moduły lurowe, jedna godzina trwająca, osiem godzin party, play, Go Snapshot, nowe encountery, do złapania Crown Shield Zamazenta, Crown Sword Zacian, tu w sobotę, tu w niedzielę, Volcanion debiutuje i można go też złapać na spokojnie. No ale też mamy gigantyczną ilość Wild Encounterów. Zgodnie z czasem idziemy tutaj co godzinę, zmienia nam się. Najpierw mamy wulkan, trochę ognistych, mamy różne kolory Floette, zauważcie, różne kolory Floette, jakie to jest piękne. Różową, żółtą, niebieską, pomarańczową. I co godzinę zmienia nam się klimat, co godzinę zmieniają się nam Pokemony, nowe shiny Pokemony do złapania. Y, mamy też podział na sobotę i niedzielę, jakie shiny na dzikości będziemy mogli złapać, co z incensów nam będzie wypadać, no i jakie unknowny się nam szykują. Tak jak tutaj widzicie, mamy Anode Shield, czyli mamy napis, nap-, napis Shield, natomiast w niedzielę mamy napis Sword, więc dwa razy mamy szansę, żeby złapać S. To jest przynajmniej plus. <laughs> Jeżeli nie złapiecie S, to jeszcze macie szansę w niedzielę go złapać. Więc no nie mogę się doczekać. Wspaniałe wydarzenie. Na dzisiaj, kochani, to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w następnych newsach.